Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, na dzisiejszym odcinku mega gratka dla każdego kolekcjonera. Przyszły do mnie dwa opakowania z Panini. Zamówiłem sobie karty Platinum, także już sam jestem niecierpliwy i zastanawiam się, kto wpadnie, czy będą jakieś moje brakujące karty. Tak więc rozcinamy. Ja już tutaj sobie pozwoliłem mój adres wziąć i oderwać, ale paczuszki są jeszcze zamknięte, więc rozcinamy i zaraz będziemy sprawdzać, kto nam nowy wpadnie do kolekcji. W sumie jest 30 kart do zebrania. Koperta, muszę ją zabrać. W środku też są naklejki zamówione dla znajomych. Muszę zobaczyć, czy one... Nie, tutaj są właśnie te karty, a tutaj chyba będą naklejki. Tak, to więc to odkładam, bo to nie jest dla mnie. Pierwsza paczka, moi kochani. W środku są karty Platinum i 4 boksiki. Były dwa zestawy w tym opakowaniu, czyli 6 kart Platinum, bo w każdym zestawie dostaje się po 3 karty Platinum, czyli tutaj jest 6, a w drugim również będzie 6. Ok, otwieramy kopertę i wyciągamy pierwszą kartę. Kto będzie? Kogo trafimy i jaki kolor? Czyżby brązowy? Do 49, czyli to będzie chyba brązowy kolor. Thibaut Courtois. 35 na 49. Taki limicik. Ta karta jest w porządku, bo oczywiście niektóre karty często miały gdzieś rogi uszkodzone albo coś, więc trzeba na to zwracać uwagę. Ta jest w porządku. Tak więc odkładam sobie ją tutaj na bok i lecimy z kolejną. Tym razem kto nam tutaj wpadnie? Barella. A Barelli chyba nie miałem, bo Courtois kojarzę. 24 na 49 Nicolo Barella. Więc na razie mamy dwa limity do 49.
Do tej pory wszystkie 12 kart miałem w limicie różowym. To będzie w trzecim opakowaniu. Bruno Fernandes. Też limit do 49. 14. Manchester United. I też chyba go mam. Połowa za nami z tej koperty. Czwarte opakowanie. I <laughs> znowu moja powtórka. De Ligt. Do 49. 48 na 49. Taki limicik. Więc jak na razie chyba tylko jedna karta dochodzi do mojej kolekcji. Kogo mamy tutaj? Pięknie! Z Milanu Theo Hernandez. Nie miałem w ogóle żadnego zawodnika Milanu, więc super. 24 na 49, taki limicik. Czyli to jest karta do kolekcji. I ostatnia sztuka z tej koperty. Gündogan. No, jego też mam. Jego też już mam. Ilkay Gündogan do 49. Więc jeżeli tam w tym drugim opakowaniu również będą do 49, tutaj 19 na 49, to będę musiał znowu zrobić po połowie, że będę zbierał brązowe i różowe, bo ciężko będzie jeden kolor skompletować. Ok, czyli tu mamy 6 pierwszych kart w kolorze brązowym do 49 i dwie karty nie miałem. Lecimy z drugim tutaj teraz opakowaniem. I jest ta sama sytuacja, też będzie jedna koperta nie moja, tylko dla kogoś. Także tą kopertę odkładam i lecimy z kopertą z kartami platynowymi.
Pudełko numer 7. Lautaro Martinez. Też do 49. 34 na 49. A Martineza też mam w kolekcji. Pudełko numer 8. Rodri z Manchesteru City. 37 na 49. No i tutaj nie kojarzę. Nie wiem, czy go mam, czy nie mam. Trzeba będzie sprawdzić. W kolejnym opakowaniu mamy Martinelliego. Jego na pewno mam. 31 na 49. Griezmann. Antoine Griezmann. 5 na 49. I też jest do sprawdzenia. Ja tutaj kartę mam obok, więc wstanę i przyniosę zaraz. Najpierw jednak otworzymy wszystko. Vinicius, jego nie miałem. 45 na 49. Czyli to jest nowa karta do kolekcji. I co tam jeszcze nam zostało? Jedno opakowanie. Ostatnie opakowanie. I co tutaj będzie? Szczęsny. Mamy Wojtka Szczęsnego. Nie miałem tej karty. Limicik 29 na 49. Ok, teraz wstanę po pozostałe wcześniejsze karty. I sprawdzamy, moi kochani, kogo mam, a kogo nie. Był Rashford, był Pogba, De Ligt, czyli De Ligt mi się powtórzył, to jest pierwsza powtórzona karta. Salah, czyli to są trzy inne. Martinelli mi się powtórzył, Modric nie powtórzył. Martinez się powtórzył, Alisson się nie powtórzył i De Bruyne też się nie powtórzył.
Robert się nie powtórzył. Neymar też się nie powtórzył. Gündogan się powtórzył. Foden się nie powtórzył. Haaland się nie powtórzył. I to tyle, moi kochani. A więc Griezmann jest nową. Następnie Vinicius jest nowy. Rodri jest nowy. Hernandez jest nowy. Szczęsny nowy. Czyli Courtois też będzie nowy, bo nie widzę go tutaj. Więc mamy Courtois, Barella i zaraz sprawdzimy, kto jeszcze. No i Bruno Fernandes. Czyli w sumie ile nowych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 nowych kart, moi kochani. Ja tutaj to sobie jeszcze raz przeliczę. Tak. Czyli z tymi wcześniejszymi, czyli na różowym mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 plus te 8 brązowych, to mamy 18 różnych kart. 18. I teraz jeszcze te brązowe, które mi się powtórzyły, czyli Martinelli dochodziłby, Gündogan, bo oczywiście wolę te do 49, aniżeli do 99. Lautaro Martinez i De Ligt. Czyli w sumie 22 karty są w mojej kolekcji. Brakuje jeszcze 8. Na pewno Leao brakuje, bo jeżeli chodzi o zawodników Milanu, to są dwie karty. Także jeszcze coś może sobie domówię, żeby zdobyć cały komplet. Dajcie znać, moi kochani, co myślicie odnośnie przesyłeczki. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!